No witam Was, witam. Zacząłem mieć wyrzuty, że wziąłem aparat, a w ogóle nie robię z niego użytku, właściwie kamerkę. I już sobie tutaj z Konradem maszerujemy od dobrych 8,5 godzin, a filmów jak nie ma, tak prawie nie ma. Właśnie teraz schodzimy już tutaj w dół, ale zaraz znowu będzie pod górę. I w ogóle kondycja jeszcze w miarę dopisuje, chociaż żeśmy przeszli co niemiara. Byliśmy na Giewoncie, na Konradowej kopie, jak ja to mówię, a tak naprawdę to no on poprawia za każdym razem, ale ponieważ jest Konradem, to ja mówię, niech będzie to twoja kopa.
Kondratowej.
I teraz to proszę zrobić ewakuację. Przepraszam Państwa, zabieramy kopę do gdzieś tam ze sobą. Dobra, nie, to takie żarty sobie robimy, żeby było miło, wesoło i serdecznie. No, a i ogólnie tak jest. A zaraz wam tu pokażę, jak tu wygląda superancko dookoła. Wyłączyłem nagrywanie przez chwilę, ale chyba bardzo przez chwilę. Dobra, tutaj, o, tam gdzieś jest na dole w ogóle miejscowość Zakopane. Spróbuję to przybliżyć, ale nie ręczę, że będzie coś widać. No coś tam widać, jakieś gdzieś tam domki na środku, ale ledwo co. Dobra, tu mam słabe powiększenie w tej kamerce, bo tylko do 4 razy, więc nie zaszaleję się za bardzo. Ale to nic, tu wam pokażę. Konrad czeka na mnie na granicy. To właściwie już jest za granicą, bo tu jest Słowacja w tej chwili, gdzie stoi. Wróć do Polski na chwilę, Konrad. O, już jest w Polsce, a ja jestem w Słowacji. Także idziemy razem, a jesteśmy w innych krajach w tej chwili. A tu wam pokażę, <coughs> przepraszam, tutaj wam pokażę tą słowacką stronę.
Tak.
Teraz słonko jakoś tak dziwnie świeci, że tu są takie ciemne te chmury i aparat nie oddaje tego uroku, aczkolwiek jest tu, wierzcie mi, naprawdę pięknie. Tu jest taki jakby troszkę mgielny widok powietrza. W ogóle przeżyliśmy dzisiaj, wczoraj właściwie, ja już miałem załamkę, nie? Przyjechaliśmy, a tu burza i patrzymy, jutro burza, pojutrze burza, po pojutrze burza. Mamy tu
Miało być cały czas deszczowo, w ogóle burze z piorunami jakieś.
burze z piorunami i tak sobie mówię, no fajnie, nie? To wejdziemy na Giewont, który ma 15-metrowy, czy 10, już teraz nie wiem, sprawdzę później, krzyż metalowy działający jako piorunochron prawie że i już tam się zdarzyło, że były nawet śmiertelne jakieś wypadki. Dlatego jakby jakaś ciemna chmurka gdzieś u góry była, to ja bym tam na pewno się nie pojawił, bo wolałbym nie sprawdzać swojej przewodności elektrycznej przy ileś tam milionach voltów. <laughs> Bo podejrzewam, że <clears throat> aż taki wytrzymały to nie jestem. No i w każdym razie ktoś nas tam straszył. Aha, prognozy, że będzie o 13 burza z piorunami, więc tak mówię, kurczę, akurat nam wychodzi, że o 13 mieliśmy na ten Giewont wejść. <laughs> I by było niezbyt ciekawe, no ale obserwowaliśmy niebo, nic się nie działo. Potem ktoś mówił z osób przechodzących na szlaku, a w ogóle bardzo są mili wszyscy. Dobra, skończę zdanie. Ktoś mówił, że ma być o 15, nie? Coś tam ewentualnie, ale teraz już mamy, już patrzę, 17 minęła i nic się nie dzieje i nie zanosi się, żeby się działo. Chociaż, no ale chociaż w prognozach jest, że jutro ma się coś dziać.
I się nie działo.
O, a tu wam pokażę, fajny jest widok, widzicie? Nasze cienie. Ogólnie to my idziemy. <laughs> Cienie. <laughs> I nasze cienie. Dobra, słoneczko jeszcze ładnie świeci. A wam pokażę jeszcze, gdzie zmierzamy tą drogą. No tu się zacznie. Zaraz będę musiał wyłączyć kamerę, bo ja nie potrafię oddychać, jak idę pod górę. O, a idziemy tam. Za tą górką, którą szczyt widzicie, patrzcie trochę w lewo i tam jest takie coś, no właśnie. Dobra, to wam powiem, tam jest, nazywa się ten szczyt słynny Kasprowy Wierch, na który można wjechać kolejką linową. Jest to nie lada frajda. Kiedyś już tam z Konradem, nie, z Konradem nie jechałem.
Nie.
Ja tam jechałem z kim?
Z Krzyśkiem i z Dawidem.
Z Krzyśkiem i z Dawidem, a Konrad to chyba był dopiero w planach Bożych. I jeszcze chyba nie żył, a to były takie, a nie, może i żył, tylko
Byłem malutki pewnie.
pewnie na stojąco pod szafę wchodził, jak się to mówi. <laughs> Słyszysz tylko noc, ja ci mówię?
Tak, słyszę.
No, ale w każdym razie Dawid pewnie miał z 5 lat, Krzysiek z 4. No i wybraliśmy się, i no właśnie, to gdzieś ty byś miał gdzieś koło 2, no to tak średnio by było.
To ja miałem dwa. Jak tak.
Z nimi też nie było za wesoło, ale no nie wybieraliśmy się na takie podróże jak dzisiaj tutaj, wędrówki, tylko kolejką na Kasprowy Wierch. Teraz to w ogóle jest superancko, bo można bilety na te wszystkie kolejki kupić sobie
I małe dzieci mogą sobie wjechać na duże, duże góry, na przykład na szczyty, a dzisiaj widzieliśmy naprawdę wyczyn.
na Giewoncie, rodzina, mama, tata, młodzi gdzieś tak, nie wiem, koło 30, co nie?
No,
Czwórka dzieci, gdzie najstarsze z nich może miało z 4-5 lat, a najmłodsze baby, nie wiem, czy roczek mogło mieć.
no, roczek około.
Normalnie u taty, tak jak koala trzyma miśka, nie? To miał takie przywiązane nosidełko.
Bardziej jak kangur.
O, jak może, a kangur ma torbę, on torby nie miał. A może i miał, ale dobrze, mniejsza.
<laughs> Dobra, to były głupie jakieś tam żarty. To znaczy, to było takie nosidełko brzuchowe. <laughs> Wymyśliłem mu nazwę, bo nie wiem, jak to się nazywa. Pewnie na plecy też można, ale na plecach miał plecak, z przodu nosidełko i tego dzidziusia. I taką gołą nóżkę było wystawała chyba ze 3 centymetry. Nie no, szacun. Potem zdjął tego malucha, dał mamie na chwilę na ręce i zobaczyliśmy napis na koszulce.
Tata idealny. Czy mąż idealny? O.
Idealny mąż, o. No i właśnie i zaczęło nam aż brakować dopisu tata idealny.
Mąż idealny.
No bo wybrać się z taką ekipą w góry i to jeszcze tam dosyć ciężko było, bo trzeba było się...
Albo super tata bardziej.
No, bo trzeba było się łańcuchów trzymać. No on wprawdzie nie musiał tego dziecka jakoś tam trzymać, mógł ręce zwolnić, bo było przywiązane do niego.
Ale musiał uważać, żeby nim nie...
No ale na pewno nie mógł upaść, bo taka amortyzacja mogłaby tatę uratować przed obrażeniami, ale dziecko, oj, ciężko.
No.
No, a to w ogóle jak się tak z wami maszeruje, nawet człowiek nie myśli o zmęczeniu wtedy. Ogólnie źle nie jest, co, Konrad?
Nie jest źle, jest naprawdę dobrze. Myślałem, że będzie gorzej, że nie damy rady.
No, zauważyłem,
Bo to z Giewontu wyglądało, jakby było dużo dalej i dużo ciężej, że nie damy rady, ale tak naprawdę to gładziutko idzie.
prawie nie widać było, nie?
No właśnie.
Te ludziki, które chodzą gdzieś na szlakach, jak mróweczki. Zobaczcie, to jak spojrzymy w dół, no to bez przesady, ale jest chyba kilometr na dół, to jest ta słowacka strona. Spróbuję to zwiększyć na maksa. O, jest 4 razy. Tam widzicie drzewa, no to są drzewa, bo one mają po pewnie 20-15 metrów, a są jak małe igiełeczki tam gdzieś na dole. I tam jakiś słychać potok chyba płynie.
Albo jakiś wodospad.
No coś tak, jakaś szum wody. Dobra, tuptamy dalej.
Pomniejsz już.
Pomniejszam właśnie, tylko to tak wolno idzie. O. No dobra, i co to jeszcze? No, także szacun dla tych turystów z tymi dziećmi. <laughs> A jeszcze był taki jeden, nie wiem, z 3 lata miał, co tak nie chciał wracać.
Tak, no.
Idzie sobie mama z maluchem, ale stwierdziła, że to jest jednak zbyt niebezpieczne dla dziecka, bo tam jakieś łańcuchy były. A on taki bąbel do pasa, nie? Dosłownie, no ten maluch, no. I mama mówi, nie, to idźcie tam do kogoś z rodziny. Nie wiem, kto tam szedł, bo już nie.
Babcia chyba albo ciocia, coś takiego.
No jakieś tam rodzina pewnie. Może tam jakiś brat jego albo ktoś tam ulubiony wujek, nie? I on chciał iść tam z tymi wszystkimi. Generalnie tym szlakiem nie szło wracać, bo on był jednokierunkowy. Na Giewont się wchodzi jedną stronę, jest tak wąski, to schodzi się jakby drugą stroną.
No, a oni musieli przez jakiś czas zawrócić, no i tak to starali się nie przeszkadzać.
No i pod prąd szli, ale...
Pod prąd szli, no ale z pełną wyrozumiałością, bo okazało się, że przecenili swoje siły. A mały drze się, ja nie chcę wracać, ja chcę do góry, ja chcę tam patrzeć. Ledwo tam <laughs> sepleni przez zęby, <laughs> ale już widać było, ciągło go w góry.
A w ogóle taka śmieszna sytuacja. Oni byli tuż przede mną i zawracali tuż przede mną, jak już trzymałem się łańcucha.
Aha, no właśnie. A Konrad mnie tam zdystansował, bo ja odkryłem swoją przypadłość. Już wam chyba mówiłem, że pod górę jakoś mam problem z wydolnością oddechową, żeby sobie nie narobić zakwasów. No to należy wtedy zwolnić, opanować tętno i tak dalej, więc szedłem dużo wolniej. On tam gdzieś z przodu był, tak dlatego widział lepiej. <laughs> No ale ogólnie fajna wyprawa. No teraz trochę tu jest, wznosimy się mimo wszystko trochę w górę i już dyszam, ale dobra. Coś tam chyba słychać.
O, motylek.
Motylek idzie przed nami i wskazuje nam drogę. Wiecie, że motyl to jest symbol szczęścia. A dzisiaj mamy w ogóle, o, sfilmowałem go. Dzisiaj mamy wielkie szczęście, piękny jest, nie?